Bardzo dziękuję każdej osobie, która zdecydowała się wesprzeć mnie na Patronite. Szczególnie mocno dziękuję Bartoszowi Górze, Patrycji Raszewskiej, Krysi z kanału o książkach, Wiktorii Lacercie, Grzegorzowi Pałce, Mirkowi Burnejko i Patrykowi Zalewskiemu. Dziękuję bardzo, trzymajcie się. Z seriami fantasy bywa różnie. Ja kiedy <laughs> jestem w stanie bezrozumnego oszołomienia, kto to powiedział w ogóle? Chyba Miller. Nieważne. Kiedy jestem czasami w takim stanie, no to lubię sobie myśleć, że żyjemy w idealnym świecie i że jeżeli dana seria książkowa broni się poziomem, to to jest równoznaczne z tym, że jest popularna, że ludzie te książki czytają, kupują, dyskutują o nich i że nie ma problemu z dostępem. Że możesz sobie pójść do księgarni, kupić te książki, do domu wrócić, coś zjeść i potem je przeczytać. Natomiast wiadomo, w idealnym świecie to my nie żyjemy. I dzisiaj będzie o koronnym przykładzie, o takiej serii, która niestety do tej grupy trafia. I jest to bardzo przykre, bo to są, uważam, fantastyczne książki. To jest w ogóle jedna z moich ulubionych serii fantasy. A mam wrażenie, że o niej się nie mówi wcale. W Polsce to jest jeszcze zrozumiałe, bo te książki obecnie są nie do dostania i na różnych portalach aukcyjnych kosztują jakieś totalnie chore pieniądze. Natomiast wydaje mi się, że nawet za granicą nie mówi się o niej jakoś bardzo dużo. W Polsce, jak mówię, to można zrozumieć. Prawa do tej serii przez długi czas miało wydawnictwo Rebis, a wiadomo, jak to jest z Rebisem czasami. Więc obecnie te książki są niedostępne i można je kupić tylko z drugiej ręki za pieniądze, które <laughs> godzą w honor i godność człowieka. Natomiast tutaj mała dygresja związana z tymi książkami. Wydaje mi się, że to było na naszym Discordzie. Tak mi się wydaje, że to było tam. Jakaś osoba z naszego Discorda, tak mi się kojarzy, kiedyś chyba wysłała wiadomość do Fabryki Słów. To chyba była Fabryka Słów. Jakieś polskie wydawnictwo, które wydaje fantastykę. Kojarzy mi się, że to była Fabryka Słów, gdzie zostało zadane pytanie właśnie, czy oni by może nie kupili praw do tej serii i nie wydali tych książek. To musiał być Discord chyba, bo pamiętam, że ktoś mi chyba oznaczył wtedy. I z tego, co kojarzę, odpowiedź Fabryki Słów była taka, że nie, bo jakieś inne polskie wydawnictwo te prawa już nabyło. Więc wydaje mi się, że istnieje możliwość, że w przeciągu najbliższych parunastu miesięcy ktoś tę serię zacznie wznawiać. Więc Fabryka Słów odpada, zakładam, że odpada też Rebis. Jakoś tak podskórnie nie czuję, żeby to był Mak. Nie potrafię tego wyjaśnić, ale wydaje mi się, że to nie jest wydawnictwo Mak. Więc wydaje mi się, że zostają nam po prostu trzy serie. To jest po pierwsze Vesper, które ma tę serię eony. Chociaż to wydaje mi się najmniej prawdopodobne. Wydaje mi się, że to będzie albo Zysk, albo Pruszyński. Tak mi się coś czuję podskórnie. Natomiast to jest tylko gdybanie, nie wiadomo, czy w ogóle te książki wznowione zostaną. Pogadamy sobie dzisiaj o serii, o trylogii Pamięć, Smutek i Cierń Tada Williamsa, czyli jednej z na pewno najbardziej wpływowych serii fantasy ostatnich kilku dekad. To znaczy to jest seria, która w bardzo dużym stopniu zainspirowała takich pisarzy jak, no, tym najbardziej znanym pisarzem jest George R. R. Martin, który wprost w różnych wywiadach niejednokrotnie mówił, że to jest jedna z jego większych inspiracji. To była jedna z jego większych inspiracji, kiedy pisał Pieśń Lodu i Ognia, ale też Patrick Rothfuss na przykład. Kojarzy mi się, że Sanderson chyba coś kiedyś wspominał o Tadzie Williamsie, więc pogadamy sobie dzisiaj o nim, bo jak mówię, uważam, że naprawdę warto. Dla mnie ta seria jest takim bardzo wdzięcznym, <laughs> na ile wdzięczny może być pomost, jest bardzo wdzięcznym pomostem pomiędzy klasycznym fantasy a tym, co mamy na rynku obecnie. Pamięć, Smutek i Cierń to trylogia, która składa się z książek Smoczy Tron, Kamień Rozstania i Wieża Zielonego Anioła. Jest to prawdopodobnie jedna z bardziej konkretnych rozmiarowo trylogii fantasy, jakie czytałem w swoim życiu, bo już dwa pierwsze tomy są spore. One tam w polskim wydaniu mają plus minus 800 stron. Natomiast prawdziwym potworem jest tom trzeci, <laughs> który jest tak duży, że to w ramach ciekawostki mogę wam powiedzieć, że jego pierwotne wydanie na polskim rynku było podzielone na 4 tomy. <laughs> Nawet to późniejsze z wydawnictwa Rebis, w sumie nie wiem, czy to pierwsze też było z Rebisu, być może. Nawet to późniejsze, które jest podzielone na 2 tomy, ma w sumie plus minus 1500 stron. Jeżeli chcecie jakiegoś porównania, no to mówiąc o liczbie słów, ciężko jest znaleźć taką jedną liczbę. Natomiast bardzo często mówi się, że Wieża Zielonego Anioła ma jakieś 520, 560 w tym przedziale tysięcy słów. Czyli jeżeli by tam jakąś wizualną reprezentację tego zrobić, to jest trochę tak, jakbyście sobie wzięli Drogę Królów i obok Drogi Królów postawili jeszcze 1/3 Drogi Królów. O takich gabarytach tutaj mówimy. Akcja tych książek dzieje się na kontynencie, który nazywa się Osten Ard. I jeżeli jakieś wydawnictwo faktycznie zdecydowałoby się <laughs> na wznowienie tych książek, to byłoby co wydawać. To znaczy przez wiele lat te trzy książki to było wszystko, co Tad Williams w tym świecie stworzył. Ta seria wychodziła w latach 1988-1993. Natomiast w 2017 roku Tad Williams zaktywizował się znowu i napisał książkę, która jest pomostem między tą trylogią a czworoksięgiem, który chyba ciągle jeszcze nie jest skończony, który nosi tytuł The Last King of Osten Ard. I jest jeszcze jeden prequel bodajże, chyba drugi ma jeszcze w przyszłości się pojawić. Także trochę tych książek jest. Na poziomie fabuły Pamięć, Smutek i Cierń nie jest niczym, na samym starcie przynajmniej, bardzo skomplikowanym. To znaczy sytuacja jest dość prosta. Mamy króla, król umiera, król miał dwóch synów, którzy kłócą się o władzę. Jeden z nich, który miał na imię chyba Elias, tak mi się kojarzy. Drugi Joshua miał na pewno na imię, bo to kojarzę. Elias przejmuje władzę, Joshua znika. Wokół nowego króla zaczyna kręcić się jakiś tajemniczy kapłan, który zostaje jego doradcą, jego prawą ręką. A w świecie zaczynają dziać się dość dziwne rzeczy. Pogoda jest bardzo nieprzyjemna, lata są przeraźliwie gorące, zimy są mroźne jak cholera. No i wydaje mi się, że jak powiem, że pewne złe siły czyhają nad tym światem, to nie będzie jakiś ani duży spoiler, ani jakieś duże zaskoczenie. Główny bohater tej serii ma na imię Simon i to jest ten nasz bohater, z którym przechodzimy klasyczną drogę od zera do klasy średniej, to znaczy do bohatera. Simon pracuje w zamku królewskim. Nie pamiętam jako kto. Wydaje mi się, że w kuchni pracował. Chyba był pomocnikiem kuchennym, tak mi się kojarzy. Natomiast po pewnym czasie wyrusza on w podróż, która operując już banałami, zmieni cały świat. I jak mówiłem wam, że dla mnie ta seria jest takim pomostem między klasycznym fantasy a tym, co mamy obecnie, to jednak trzeba doprecyzować, to jest w bardzo dużym stopniu klasyczne fantasy. To znaczy fabularny trzon jest zbudowany z takich motywów, które bardzo dobrze kojarzycie, jeżeli czytacie fantasy. To jest przede wszystkim historia o wyprawie głównego bohatera i wielu przygodach, które on przeżywa razem ze swoimi towarzyszami po drodze. Natomiast wydaje mi się, że nie trzon jest najważniejszy w przypadku tych książek, tylko to, co jest wokół. Bo gdybym miał wykorzystywać dość nielubiane przeze mnie narzędzie, czyli porównywanie tej serii do czegoś, to ja bym powiedział, że ten trzon trochę to jest coś takiego, jakbyśmy wzięli Kroniki Królobójcy na poziomie klimatu i języka i wymieszali to z takim początkowym, bardzo esencjonalnym kołem czasu. Dla mnie w pewnym stopniu to jest taka seria, która bierze najlepsze elementy właśnie koła czasu i Kronik Królobójcy i idzie z tym dalej. Oczywiście to jest starsza seria niż Kroniki Królobójcy, no i zaczęła też wychodzić przed kołem czasu, ale do tego bym to porównał. Wydaje mi się, że jeżeli ktoś z was zna Pieśń Lodu i Ognia i przeczyta tę serię, to wydaje mi się, że wychwyci takie rzeczy, które Martin faktycznie zaadaptował w swojej serii. Bo wydaje mi się, że to, co wyróżnia szczególnie na tle innych serii, które wychodziły w tamtym czasie, Pamięć, Smutek i Cierń, to jest ta otoczka polityczna, której troszkę jest. To nie jest Pieśń Lodu i Ognia. Znaczy nie spodziewajcie się, że dostaniecie serię w tym stylu. Jeżeli podejdziecie do Pamięć, Smutek i Cierń, oczekując drugiej Pieśni Lodu i Ognia, to się zawiedziecie. To nie jest to.
Natomiast wydaje mi się, że podchodząc otwartą głową, wychwycicie pewne podobieństwa i wychwycicie te elementy, które Martin wykorzystał w swojej serii. Zawsze zapominam, kiedy mówię o moich ulubionych pisarzach fantasy pod kątem języka, zapominam mówić o Williamsie, więc po części też jestem jedną z tych osób, która czasami zapomina tę serię. To jest jeden z absolutnie najlepiej operujących językiem pisarzy fantasy, na jakich trafiłem. Uważam, że to jest pierwsza liga. Na poziomie języka te książki czytało mi się chyba nawet lepiej niż na przykład właśnie Kroniki Królobójcy. Wydaje mi się, że trochę podobnym językiem operuje Robin Hobb. Jej książki są jednak trochę inne, ale może Tad Williams w ogóle jest obok Robin Hobb moim ulubionym pisarzem pod kątem języka, jeżeli chodzi o fantastykę. On miał taki dar, znaczy ma dalej, bo dalej pisze, nie wiem, jak wyglądają jego nowe książki, sprawienia, że świat, który z jednej strony może się wydawać bardzo prosty, jest niesamowicie złożony i on tego nie robi dzięki ekspozycji jakiejś przerażającej. To jest wszystko bardzo naturalne. I ten język, którym on operuje, fantastycznie podkreśla magię tego świata. To jest bardzo taki właśnie magiczny świat. Nie jeżeli chodzi o magię sensu stricte, jakby nie o to mi chodzi. Natomiast wydaje mi się, że jeżeli byście sobie wpisali w wyszukiwarce Memory, Sorrow and Thorn, czyli oryginalny tytuł, i wyszukiwali grafiki, to faktycznie dostaniecie takie bardzo działające na wyobraźnię obrazy. I one są moim zdaniem bardzo trafne, jeżeli chodzi o klimat tej serii. Uważam, że ta seria ma trochę to, co właśnie w późniejszych latach miał Rothfuss. To znaczy ona pozwala ci jako czytelnikowi trochę wytworzyć taką iluzję wytwarza w twojej głowie, że to jest twoja pierwsza seria fantasy. Znaczy ona ma ten urok, tę magię pierwszej historii tego typu, z jaką się zetknąłeś. Jest to ciężkie do opisania, no bo oczywiście macie te serie fantasy, od których zaczynaliście, ale wydaje mi się, że część z was ma taką serię fantasy albo książkę fantasy, którą czytaliście po wielu latach od rozpoczęcia tej przygody i ona jakoś tak kliknęła z wami. Rozbudziła w was tę magię, tę miłość do fantasy, którą odczuwaliście przy okazji tej właśnie pierwszej, kluczowej w waszej przygodzie z tym gatunkiem serii. I ta seria ma coś bardzo podobnego. Jak mówię, ona w dużym stopniu operuje rzeczami prostymi. To jest w dużym stopniu seria o walce dobra ze złem. I też trochę to widać w bohaterach. To znaczy, macie tutaj bohaterów, którzy są po prostu źli. W sensie nie są tak bardzo płasko źli. I macie bohaterów, którzy są bardzo dobrzy, ale z drugiej strony Williams fantastycznie ich rozwija. I są takie niuanse, które sprawiają, że ci bohaterowie odróżniają się od tego, do czego mogłeś być przyzwyczajony czytając fantasy z lat 70. czy 80. Ja bym nie powiedział, że to są najlepsze portrety psychologiczne w historii gatunku. Absolutnie nie. Ale one I właśnie te wszystkie, znaczy nawet nie tylko one, ale wiele elementów tej serii, od światotwórstwa, poprzez ten ogólny klimat przygody, bohaterów, fabułę, mogą się wydawać proste i pewnie, jeżeli chodzi o trzon, są proste, ale Williams wystarczająco dużo detali do nich dodaje, że z jednej strony one nie są zmieniane totalnie. To znaczy, to nie jest tak, że Williams bierze coś, co wy doskonale znacie i robi z tym coś kompletnie innego, tylko bierze coś, co wy znacie i dodaje do tego wystarczająco dużo swoich własnych elementów w taki sposób, że to nie wydaje się odtwórcze. Że nie możecie powiedzieć w 100%, no dobra, widziałem już ten motyw, widziałem już ten charakter arc, widziałem już takie światy. I wiecie, to nie jest norma. To znaczy, czuć tutaj bardzo ewidentnie rękę autora. W wielu seriach fantasy, tych klasycznych, nie czujecie tej ręki aż tak bardzo. I wiele starszych serii może wam się mieszać w głowie, mogą być bardzo podobne do siebie, na tyle podobne, że ciężko je odróżnić. I wydaje mi się, że bym serię polecał przede wszystkim tym, którzy mają w sobie jakąś taką słabość do tego klasycznego fantasy, do tych klasycznych tropów fantasy, ale jednak chcieliby, żeby one były troszkę zmienione, żeby to nie było znowu to samo. To jest coś takiego, że wiecie, macie ochotę na historię trochę jak Belgariada, ale jednak chcielibyście mieć te elementy, które pozwolą wam tę serię odróżnić od setek innych serii. Belgariada nie ma ich aż tak dużo. Tutaj jest ich naprawdę sporo. Definitywnie tę rękę autora najmocniej czuć w światotwórstwie. Świat jest fantastyczny, jest magiczny, jest piękny, jest bardzo drobiazgowo opisany. I kiedy bohaterowie się przemieszczają, to rodzi w was tę fascynację obserwowania nowych miejsc. W jakimś stopniu ta cała historia wydaje się być taką klasyczną historią o walce dobra ze złem w trochę zmieniających się realiach. Jest to seria trochę bardziej brutalna niż te klasyczne serie fantasy. To nie jest, wiecie, Pierwsze Prawo, to nie jest Malazan, to nie jest, nie wiem, Czarna Kompania. Aczkolwiek no, dzieje się tutaj trochę brutalnych rzeczy. Na poziomie samych konkluzji fabularnych uważam, że jest świetnie, że to jest problem delikatny tej serii. <laughs> Niektóre elementy fabularne, rozwój niektórych postaci zajmuje długo, zajmuje dużo czasu. Natomiast jeżeli już mówimy o konkluzjach, to one są spełniające. Zakończenie dla mnie było bardzo spełniające. Tutaj wszystko gra. Jeżeli chodzi o minusy, bo też one tutaj są. Nie jestem ogromnym fanem postaci kobiecych, jeżeli chodzi o Williamsa. To znaczy ja nie mówię, że Williams pisał postaci kobiece źle, nic z tych rzeczy. Natomiast wydaje mi się, że jeżeli myślicie sobie o najlepszych bohaterach tej serii, to myślicie głównie o mężczyznach. Postaci kobiece wypadają po prostu okej zwykle. Są w porządku, ale myślę, że żadnej postaci kobiecej z tej serii bym, no wiecie, nie dał jakoś bardzo wysoko, jeżeli chodzi o moich ulubionych bohaterów w fantastyce generalnie. Pewnego rodzaju problemem tej serii jest tempo. To znaczy, tak jak mówię, niektóre rzeczy zajmują dużo czasu. Rozwój na przykład głównego bohatera, Simona, zwał jak zwał, jest bardzo powolny. I dlatego on, z tego co kojarzę, denerwuje wielu na samym początku, że on jest tym takim trochę Irytującym, może nie jakoś bardzo, ale jednak trochę irytującym nastolatkiem, który musi dojrzeć. I zajmuje mu pewien czas, żeby <laughs> wiecie, się przepoczwarzyć, przekształcić, zmienić. I kiedy już dochodzi do pewnych fabularnych momentów, które zmieniają bohaterów, to one są świetne. Tylko tak jak mówię, zajmuje to trochę czasu, to też widać jakby po objętości tych książek one są dość długie. Wydaje mi się, że największym problemem może być początek pierwszego tomu, bo Smoczy Tron, pierwsze, no nie wiem, tak powiedziałbym z 30% jest straszliwie powolne. To jest taka powolność trochę porównywalna do tego tempa wczesnych książek Robin Hobb, gdzie tam też bardzo mało się działo. Uważam, że kiedy już ruszamy, to jest super. I wtedy zaczyna się i ten klimat, i to uczucie przygody, i ten fantastyczny świat. Natomiast no wydaje mi się, że jednak jest to taka seria, która no raczej nie chwyci was od samego początku, nie chwyci was od samego początku pierwszej książki. Kolejne tomy mają takie momenty, które są słabsze. Czasami, jak mówię, zdarzają się problemy z tempem, jakieś takie spowolnienia, momenty, gdzie niedużo się dzieje. W trzecim tomie na przykład tego trochę jest, ale to jednak dla mnie jest przykryte tymi konkluzjami fabularnymi i jak chyba mówiłem w moim filmie o moich ulubionych książkach fantasy pojedynczych, Wieża Zielonego Anioła jest jedną z moich ulubionych książek fantasy w ogóle. Więc nawet te problemy nie były dla mnie jakieś takie wystarczająco <laughs> duże, żeby pociągnąć tę serię, tę książkę konkretnie, na dno. Myślę, że tej serii naprawdę dużo daje wątek polityczny. I tak jak mówię, nie spodziewajcie się, że ta seria to będzie pieśń lodu i ognia. Tak jak mówię, to jest w dużym stopniu klasyczne, przygodowe epic fantasy w nowych szatach. Natomiast ten wątek polityczny faktycznie nadaje głębię temu światu i sprawia, że to nie jest po prostu kolejna seria przygodowa i wyprawa, i misja, i ratowanie świata. To jest coś więcej. Bardzo mi się podoba to, jak Tad Williams pokazuje, jak dużo tutaj wynika z dialogów i z relacji bohaterów i jakie to ma konsekwencje dla świata. Bardzo podoba mi się też to, że śledzimy konflikt z różnych perspektyw, a konflikt robi się całkiem spory na pewnym etapie. I to wszystko sprawia, że ten świat wydaje się bardzo trójwymiarowy. Że równocześnie dużo się o nim dowiadujemy, poznajemy jego kulturę, różne rasy, miejsca, państwa, ale też widzimy, jak się zmienia. I ja bardzo nie lubię używać tego stwierdzenia, ale ten świat ma coś takiego magicznego. I jak mówię, on wyzwala we mnie jako w czytelniku trochę tę samą magię, którą wyzwoliła na przykład te naście lat temu Narnia, czy kilka ładnych lat temu Imię Wiatru. I to jest coś, czego się nie da za bardzo pisać słowami, to jest coś, co czujecie wewnętrznie w sobie i ja to czułem, czytając te książki. Więc reasumując, uważam, że dostajecie Jeden z najlepszych przykładów fantasy, który operuje klasycznymi motywami, z wieloma dodatkami, z cudownym językiem, świetnym światem, bardzo powolnym, i to może przeszkadzać, ale jednak niesamowicie metodycznym i w końcowym rozrachunku bardzo satysfakcjonującym rozwojem bohaterów. I to, co jest piękne, to to, że ta seria jest bardzo angażująca. To znaczy, jak na przykład czytacie Belgariadę, no nie? To myślę, że większość z was będzie miała takie poczucie, że no nie jestem aż tak bardzo zaangażowany, bo ja wiem, że tutaj się nic złego wydarzyć nie może. Że to jest ten typ serii, gdzie no raczej wszyscy do końca dotrwają, ewentualnie w finale ktoś tam padnie. Ta seria tego nie ma. Ta seria ma w sobie wystarczająco dużo, żebyś ty czuł stawkę tego, co się dzieje. Problemem jest czasami tempo. Początek pierwszej książki. Uważam też, że Tad Williams dużo lepiej opisuje świat i bohaterów i ich relacje niż sceny akcji, które nie są złe, ale wydaje mi się, że nie mają tej takiej mocy, jeżeli porównamy sobie te sceny do ogólnej magii całego świata. Bardzo szanuję tom trzeci, dlatego że w dużym stopniu uważam, że tamte 1500 stron jest świetnie zagospodarowane. Jasne, troszkę jest to za długa książka, ale nie powiedziałbym, że ona jest za długa, że ona mogłaby mieć 1000 stron zamiast 1500, tylko powiedziałbym, że zamiast tych 1500 mogła być, nie wiem, 1350, może 1400 i to byłaby absolutna perfekcja. Atmosfera jest cudowna i ta magia płynąca z lektury jest cudowna. Jak mówię, jeżeli ktoś nie lubi tego trzonu, <laughs> który jednak zawiera masę takich klasycznych tropów charakterystycznych dla serii fantasy z lat, no powiedzmy, od 70. do tych 90., wczesnych 2000, to raczej ciągle nie będzie się bawił jakoś bardzo dobrze. Natomiast myślę, że i tak uzna, że to jest seria lepsza niż masa tych takich klasycznych serii fantasy. Tak jak mówię, największym uniwersalnym problemem może być tempo. Natomiast dla mnie te książki ciągle się trzymają. Po tych 30 latach ciągle myślę, że warto je czytać. Są pewnie takie serie, do których wracać nie warto, bo nic specjalnego w nich nie znajdziemy, natomiast uważam, że w tej serii specjalnych, magicznych rzeczy znajdziemy bardzo dużo. Mam nadzieję, że faktycznie jakieś polskie wydawnictwo te książki wznowi, bo chciałbym sobie powtórzyć po tych kilku ładnych latach, a nie mogę. Jakbym miał coś polecać, to spróbujcie pierwszą książkę i jak pierwsza was totalnie przekona, abstrahuję od tego początku, tych 250 stron, to pewnie to nie jest coś dla was. Natomiast jak z wami to kliknie, i kliknie z wami ten świat i faktycznie ta przygoda z masą dodatków, to myślę, że <laughs> jak najbardziej kolejne książki też do was trafią. No. A w tym filmie to by było na tyle. Dziękuję każdemu, kto dotrwał do tego momentu. Pozdrawiam was bardzo gorąco i do następnego. Cześć.